Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na wysypisku śmieci w Jaszczwi. Składowisko odpadów. Potocznie wysypisko śmieci to zlokalizowany i urządzony zgodnie z przepisami obiekt zorganizowanego deponowania odpadów. Pojęcie składowisko obejmuje również wylewisko odpadów ciekłych, wysypisko odpadów komunalnych, a także zwałowiska mas ziemnych. Składowanie odpadów może odbywać się wyłącznie w miejscu do tego wyznaczonym. Niekiedy w tym samym miejscu prowadzi się też selekcję i częściowy odzysk surowców wtórnych. Właścicielem składowiska jest zazwyczaj miejscowy samorząd terytorialny. Pod względem budowlanym składowiska odpadów należą do najtrudniejszych technicznie obiektów, ponieważ wymaga się od nich maksymalnej szczelności i zapewniania minimalnego oddziaływania na otoczenie, a równocześnie są to obiekty o bardzo dużej powierzchni i pojemności oraz czasie eksploatacji trwającym kilkadziesiąt lat. Szkodliwość wysypiska odpadów jest dla środowiska zależy od wielu czynników, a w szczególności od właściwości odpadów fizycznych, chemicznych i biologicznych, jakości gruntu, sposobu zagospodarowania środowiska przyległego do wysypiska oraz jego eksploatacji, a także sposobu rekultywacji i docelowego zagospodarowania terenu wysypiska. O uciążliwości dla otoczenia i trudnościach w eksploatacji składowiska w dużej mierze decydują właściwości wybranego miejsca. Wyróżnia się położenia wgłębne, wyrobiska parowe wąwozy, zboczowe, fragmenty parowów, kotlin lub nasypów ziemnych i płaskie, konieczność wyniesienia bryły wysypiska ponad otaczający teren. Wysypiska można również podzielić na nadpoziomowe, znajdujące się na terenie płaskim, podpoziomowe, powstałe na obniżeniach terenu oraz boczne, oparte o zbocza. W Polsce istnieją trzy rodzaje składowisk. Niezorganizowane, zajmują wyrobiska lub naturalne zagłębienia terenu, bez specjalnego przygotowania. Skutkiem takiego składowania odpadów jest między innymi zanieczyszczenie wód gruntowych, niekontrolowana emisja gazów do atmosfery oraz nadmierny rozwój ptactwa i gryzoni. Półzorganizowane. Budowa takich wysypisk w ostatnich latach jest podejmowana dość często. Od poprzedniego rodzaju wysypisk odróżnia je zastosowanie izolacji i składowanych odpadów od podłoża. Sposób ten jednak również nie zabezpieczy środowiska przed emisją ciekłych i gazowych odpadów. Stanowi przejściową formę w dążeniu do prawidłowego urządzenia w eksploatacji wysypisk. Zorganizowane. Posiadają one specjalną lokalizację z uwzględnieniem kryteriów hydrogeologicznych i geotechnicznych. Spełniają obowiązujące wymogi techniczne oraz są odpowiednio eksploatowane. Na środowiskach uporządkowanych można składować odpady bytowo-gospodarcze, odpady rolnicze, Odwodnione odpady ściekowe, żużel, popiół, gruz budowlany oraz jego rodzaju wielogabarytowe. Zabrania się natomiast składowania odpadów zakaźnych, płynnych, radioaktywnych, naftopodobnych oraz toksycznych i wybuchowych. W Polsce największe składowisko odpadów Łubna mieści się niedaleko Warszawy w miejscowości Bochnia w gminie Góra Kalwaria.